Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak podłączyć reklamy Google AdSense do YouTube, czyli jak zarabiać na YouTube przez program partnerski Google AdSense. A więc jestem już w serwisie youtube kropka com, jestem już zalogowany do konta projekt marketing dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com i tutaj jak klikam na swój profil Studio Twórców, to mam właśnie tutaj panel zarządzania moim kanałem, czyli zobacz, tutaj mamy wgranych już sto czterdzieści dziewięć filmów, mamy już ponad tysiąc wyświetleń, mamy trzech widzów, a więc mamy już jakieś wyświetlenia. Teraz chcielibyśmy zarabiać na reklamach Google AdSense podłączonych do serwisu YouTube, do naszego kanału. A więc zobacz, im więcej będziemy generować wyświetleń swoich filmów, tym większe prawdopodobieństwo kliknięcia w reklamę, tym większe prawdopodobieństwo obejrzenia reklamy, no i tym więcej można tak naprawdę zarabiać, więc tutaj musisz tworzyć dobrej jakości filmy, no i wykazać się pomysłowością i jest szansa, że tutaj także można w serwisie YouTube zarabiać. Przykładem jest chociażby Sylwester Wardęga, który nagrał film o psie pająku, który tak naprawdę stał się ewenementem promowanym na stronie głównej serwisu YouTube. A więc, żeby sobie uruchomić takie reklamy Google AdSense i zarabiać na YouTubie, należy przejść w zakładkę kanał i tutaj mamy stan i funkcje. I tutaj mamy, zobacz, zarabianie. W tej chwili jest niedostępne, ale zanim zgłosisz się do programu zarabiania, wybierz i tutaj wybieramy kraj, Polska. Słowa kluczowe kanału tutaj możemy dać na przykład marketing, reklamy. Zezwalaj na wyświetlanie reklam przy moich filmach, tak. Tutaj możemy jeszcze połączyć kanał YouTube z kontem AdWords. Połączenie kanału YouTube z kontem AdWords dla wideo umożliwia promowanie swoich filmów i korzystanie z raportów. Ale my teraz nie będziemy łączyć naszego konta z kontem AdWords. Czy Twój kanał jest powiązany z inną witryną? Oczywiście tak. Kopiujemy link do strony internetowej projekt marketing kropka p l, a więc dodajemy naszą witrynę i jak widzisz, mamy komunikat, że udało się. I tutaj pozostawiamy opcję zezwalaj, aby mój kanał był wyświetlany jako polecany na innych kanałach. Liczba subskrybentów, wyświetlajmy liczbę osób subskrybujących mój kanał i zapisujemy zmiany. W tym momencie mamy zapisane zmiany. Teraz należy przejść z powrotem do zakładki stan i funkcje i zobacz, mamy już opcję zarabianie i tutaj możemy już włączyć to zarabianie, czyli klikamy przycisk włącz I zobacz, zarabianie, stan konta, zarabianie wyłączone. W każdej chwili możesz zgłosić chęć zarabiania. Aby zakwalifikować się do programu zarabiania, wszystkie kanały muszą mieć co najmniej dziesięć tysięcy wyświetleń. Dzięki temu warunkowi możemy odpowiednio ocenić nowe kanały i chronić treści twórców. A więc zobacz, teraz można zarabiać na YouTubie dopiero w momencie, gdy filmy zanotują dziesięć tysięcy wyświetleń. A więc tutaj możemy zgłosić chęć zarabiania. Rozpocznij. Znamy i akceptujemy powyższe warunki. Zgadzam się nie klikać reklam Google, które wyświetlam przy użyciu usług i serwisów Google w celu zwiększenia swoich przychodów. Nie zgłoszę żadnej zawartości do programu generowania przychodu, jeżeli nie będę mieć do niej wystarczających praw. Zgadza się? Przesyłaj mi e-maile z najświeższymi informacjami, powiadomieniami i spersonalizowanymi wskazówkami, aby mój kanał się rozwijał. A więc także możemy zaznaczyć tą opcję i klikamy przycisk Akceptuję. Zarejestruj się w AdSense. My już mamy założone konto w programie Google AdSense, więc teraz musimy powiązać nasze konto Google AdSense z kanałem YouTube. A więc klikamy przycisk Rozpocznij. Aby powiązać konto AdSense, przekierujemy Cię do AdSense. Możesz użyć istniejącego konta lub utworzyć nowe, jeżeli go teraz nie masz. Kiedy skończysz, przekierujemy Cię z powrotem do YouTube. A więc klikamy dalej. Tutaj już na tym mailu projekt marketing dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com mamy zarejestrowane konto AdSense, a więc klikamy przycisk tak. Tutaj mamy nasz kanał YouTube, język treści, wybieramy język polski i klikamy zaakceptuj powiązanie. I w tym momencie mamy już powiązane konto AdSense z kanałem YouTube. Dostosuj ustawienia zarabiania. Określ, jakie typy reklam mają być wyświetlane w Twoich filmach, a zaczniesz zarabiać, gdy tylko Twój kanał zostanie przyjęty do programu. A więc klikamy znowu przycisk Rozpocznij i tutaj zapisujemy te wszystkie opcje, czyli klikamy Zapisz i tutaj zobacz, musimy poczekać na sprawdzenie kanału w momencie, gdy uzyskamy dziesięć tysięcy wyświetleń. Gdy Twój kanał osiągnie dziesięć tysięcy wyświetleń, zostanie on automatycznie sprawdzony, czy spełnia warunki programu partnerskiego YouTube i czy jest zgodny z wytycznymi dla społeczności. W ciągu tygodnia otrzymasz od nas e-maila z decyzją. A więc zobacz, mamy już tysiąc dwadzieścia pięć wyświetleń. Potrzebujemy jeszcze około dziewięć tysięcy wyświetleń, aby tutaj generować zarobki z reklam Google AdSense. A więc tak właśnie to działa. Musisz przekroczyć magiczną barierę dziesięć tysięcy wyświetleń, aby uruchomić zarabianie z reklam wyświetlanych w trakcie filmów. Tutaj bardzo ważny jest ten prawy box, wytyczne i informacje.
I zobacz, jak mogę zarabiać na swoich filmach. Gdy film zostanie zgłoszony do programu generowania przychodu i zatwierdzony, YouTube umieści w nim lub obok niego reklamę. Po powiązaniu konta AdSense z kontem YouTube otrzymasz przychody generowane przez te reklamy. A więc przychody z YouTube będziesz mógł monitorować na swoim koncie AdSense. Ile mogą zarobić na swoich filmach? Zarobki zależą od wielu czynników. Dwa najważniejsze z nich to rodzaj i cena reklam wyświetlanych z Twoimi filmami. A więc wszystko tak naprawdę zależy od rodzaju filmów, od tematyki filmów. Jakie typy filmów mogą zarabiać? Aby film mógł zostać dopuszczony do generowania przychodów, musisz mieć prawa do komercyjnego wykorzystywania wszystkich materiałów w nim zawartych na całym świecie, a sam film musi być zgodny z naszymi warunkami korzystania z usług i wytycznymi dla społeczności. Oznacza to, że jesteś twórcą wszystkich elementów filmu i nie sprzedałeś innemu podmiotowi wyłącznych praw do wykorzystania komercyjnego. Jeśli film zawiera treści utworzone przez kogoś innego, musisz mieć pisemne pozwolenie na ich używanie i uzyskiwanie z nim przychodów. Możesz także uzyskać część przychodów z kwalifikujących się coverów utworów. Przykłady filmów, które spełniają wymagania, to nakręcony przez Ciebie film o kocie nie zawierający muzyki w tle. Twój film zawiera bezpłatną muzykę i możesz potwierdzić prawo do wykorzystania komercyjnego, używając bezpośrednich linków do piosenki i odpowiedniej licencji. Zespół Twojego znajomego napisał i nagrał piosenkę dla Twojego filmu i oświadczył na piśmie, że możesz jej używać i czerpać z niej przychody. Czyli tutaj bardzo ważne jest prawo do muzyki publikowanej w trakcie nagrania. Musisz mieć tutaj pisemną zgodę lub trzeba mieć prawo do wykorzystania komercyjnego piosenek emitowanych w trakcie filmów wideo. Jakie filmy nie są odpowiednie? Zobacz, film nie jest odpowiedni, jeżeli zawiera treści, które nie zostały utworzone przez Ciebie, czyli nie jesteś twórcą tych filmów. Musisz mieć możliwość przedstawienia pisemnego pozwolenia dotyczących następujących elementów filmu. Ścieżka dźwiękowa, chronione prawami autorskimi, nagrania, wykonania na żywo, podkłady muzyczne, elementy wizualne, obrazy, logo, elementy oprogramowania. Czyli tutaj tak naprawdę musisz mieć pełne prawa autorskie do swoich filmów, jeżeli chcesz, aby one zostały włączone do generowania przychodu. No i tutaj koniecznie warto przeczytać umowę z YouTube. Jak widzisz, zawiera ona sześć podpunktów i nie pozostaje Ci nic innego, jak poczekać, aż Twoje filmy na YouTubie zostaną wyświetlone przynajmniej dziesięć tysięcy razy i wtedy będziesz mógł uruchomić generowanie przychodu właśnie z reklam Google AdSense.